Cześć, tutaj Leszek z kanału Kuba Kuba. Jesteśmy w Zamościu, założonym przez Jana Zamoyskiego, hetmana koronnego. Idę z parkingu w kierunku rynku. Widzimy mury obrotne. To była forteca nie do zdobycia, tam tylko raz ją zdobyli. Chyba, nie wiem kto, ale tak opierała się licznym atakom. Wtedy prywatne miasto, miasto przyszłości, zrobione sto na sto rynek, Akademia Zamojska, znane miasto. Zobaczcie, jakie mury. To przed murze, później jest następny i tak dalej. No idziemy ścieżką do rynku. <laughs> Brałem dzisiaj klapki. Nie wiem tylko, czy dobrze zrobiłem. O. Ale jest upał. Wchodzimy przez jakieś wejście. Trafiliśmy a remonty. Akurat słabiutko. A co tutaj jest? Gale, sel. Cela Waleriana Łukasińskiego. Łukasiński. O. Więzienie. W Kongresówce. Ha? Izba Pamięci Celi Waleriana Łukasińskiego. No idźmy dalej. Dalej zaraz zobaczymy, co tutaj jest. Więzienie przejściowe dla ludności polskiej na Szańcu. Wy, czyli wysiedleń sondażowych. O, proszę bardzo. Więzienie. Zobaczymy dalej. Podejrzewam, że tu było więzienie, teraz jest klub bilardowy. No tam zresztą pisało, że Niemcy <clears throat> sobie zrobili w ramach akcji Zamojszczyzny. Historia, handel, usługi. Potężna budowla. Otwarte. Natrzanie, czyli tutaj była ta Natrzaniec, centrum turystyczno-handlowe. No i jest bastion taki Natrzaniec na przełomie szesnastego siedemnastego wieku Tomasza Zamoyskiego, później był w dziewiętnastym wieku, miał za zadanie przedpole widzieć, armaty ustawić, galerię strzelnice tutaj wybudowano i kazamaty też tutaj były. I przy wejściu do Natrzańca mamy galerię, artylerię Zamościa, żołnierzy piechoty, czyli galeria objaśnienia, co się tutaj działo, jakie bitwy. Rzeczpospolita.
Szturmem zdobyli w nocy miasto, właśnie twierdzę, i kiedy wdarli się.
I weszliśmy w podziemia. Tutaj jest takie podziemia były tego bastionu. I okienko strzelnicze. Proszę. Znowu okienko. I znowu. I tak idziemy cały czas. I tu wytaczano działa. osiemset dwadzieścia, dziewięćset dwadzieścia miasto stało się własnością już nieprywatną, a w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym car kazał zlikwidować mury obronne i tylko dzięki temu, że się no, to ostało, no bo bał się jakiś powstań. Zobaczcie, jaka to twierdza. Idę i idę, a tam jest światełko. Zobaczcie, ile tutaj można było cele urządzić też, co nie? No i strzelający żołnierze. No i mamy tutaj takie działa na przedpolu. Ustawione na ogień w kazamacie. Dwunastofuntowe. I według słów tutaj pana przewodnika tysiąc osiemset dwadzieścia upaństwowiono miasto, Kongresówka, Księstwo Warszawskie, to ciągły rozwój Zamościa, znaczy rozwój w punkt strategiczny i dlatego Zamość był e, e, przede wszystkim Napoleon docenił punkt strategiczny Zamościa i go uzbroił. No i tak to wygląda.
Teraz idę na czoło tej bastei obronnej. Tutaj były przede wszystkim fortyfikacje ziemne, były przez francuskiego architekta zastosowane, żeby umocnić Gród Zamojski. To ważny, strategiczny po prostu punkt, no i od razu można powiedzieć kazamaty dla cara księcia Konstantego, który tutaj był naczelnikiem Królestwa Polskiego. Idę cały czas przez takie strzelnicze te. Oczywiście tu byli więźniowie polityczni, jeżeli się nie działy wojny. Takie to długie jest. I kazamata południowa. I tutaj mamy bastion. Car Aleksander przebudowywał tę budowlę na wzór taki surowy, koszarowy. Tutaj gdzieś były takie haki do przytrzymywania więźniów politycznych. To kajdan. <clears throat> Te otwory tutaj były, mówi przewodnik. I to jest taka wielka, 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 wielka budowla. O. I tutaj żołnierze stacjonowali. Zobaczcie, jakie to wielkie. O, twierdza, to było miasto twierdza, wysiedlono nawet ludność w pewnym okresie. Pełno schodków, korytarzyków, pomieszczeń naokoło. Tak na terenie całego miasta było. No i tutaj był strzał z takiej armaty. I szaniec od góry jeszcze. Tak wygląda. A tam z tamtej strony pokażę później.